Cześć, z tej strony Adek pięćdziesiąt dwa kropka p l. Jak widzicie, stworzyliśmy sobie nowy świat i to jest Minecraft na survivalu. Tak właśnie, na survivalu już nam się tu stworzył świat. Ta... Czemu to jest cobblestone? Poczekajcie, S M S mi przyszedł? Od kogo? Mm, nieważne. Dobra, co? Ej, ale... Co ty tu robisz, osobniku, co? Halo, co to jest pod tym? Nieważne, nie mam nic. Nie wiedziałem, że takie coś można, może występować w takim normalnym świecie w Minecrafcie. <clears throat> Nie wiedziałem, że takie coś może się generować, ale ja jestem bardzo ciekawy, co będzie w tej skrzyni. Naprawdę jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, co będzie w tej skrzyni. No. O, okej. Okay. Um, może pójdziemy w tamtą stronę zaraz. O Jezu, ale ja się tak przestraszyłem tego cobblestone'a. No dobra. Musimy wykopać ten cobblestone. No nie wpadłem tu. Musimy to wykopać. Ty idź wolny, precz. Tak cię nie lubię. No, ty możesz iść. A ta skrzynia... Nieważne. E, ta skrzynia, co tu zabiera? Cze Gdzie ona ma przed tam, bo widać takie te białe. Dobra. Zamknąłem oczy. Już widzicie, co jest, ale wy widzicie pierwsi. Co? Ła, ej, halo. To się teraz nie aktywuje żadna pułapka? Nie? O, owca. Ej, what the hell? Dobrze bycie żywcem. O Jezu. Co się tu właśnie stało? Mam szesnaście diaksów już na początek. What the hell ogólnie. Nie no dobra, pójdziemy sobie tam. Tam jest o, la lawa? Już myślałam, że ona tak normalnie występuje, to nieważne. Um. O, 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 ja. Dobra, jestem tu, jestem tu, jestem tam. Tu, tu jest jaskinia. Tu sobie postawię drzewko. A osiedlimy się tu, bo miałem właśnie zamiar zamieszkać tutaj. Tak, koło tego piasku, bo ja lubię bardzo plaże takie. Musimy sobie ściąć jeszcze to drzewo. Także nasz odcinek już trwa trzy minuty i trzydzieści czterdzieści sekund. Hmm, co możemy jeszcze zrobić? W sumie to nie wiem, czy nie pójdziemy dzisiaj do tej jeszcze kopalni. Wszystko się okaże. Hmm. Dobra, ale już mam łóżko, to to ja w ogóle nie wiem dlaczego. Co to w ogóle jest? To sobie już położę to łóżko. O. I co zrobimy? Z diaksów można coś robić już, ale no o. Z żelaza kilof sobie zrobię. Hmm, co my tu mamy, proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa, węgiel. Mnie najbardziej martwi ten pająk. Dobra, dzisiejszy odcinek będzie trwał tylko pięć minut. Z racji tego, że chciałabym wam tylko po powiedzieć, że w ogóle powstanie ta seri seria Minecraft Survival. Czy on już do mnie idzie? Nie, jeszcze nie. No także... O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, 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 o nie. Dobra, jestem. E, tak, tylko muszę sobie troszkę przyciszyć, żeby, żeby nie było głośności Minecrafta, no właśnie. O to chodzi. I potem wam zmienię e, typ ekranu, zobaczycie o co chodzi. Boże, w ogóle jest... Ten pająk tam tak stoi się... Czeka na mnie, mam czkawkę na odcinku. Nie no. Co tam jest? Nie ma nic. Przynajmniej trochę żelaza więcej. Dobra. Dzisiaj już kończę ten odcinek. Subskrybujcie, komentujcie. Komentujcie z takim pogrubieniem. Komentujcie. I lajkujcie, żeby, żebym wiedział, że ta seria wam się naprawdę podoba. Żebym miał motywację do tego, żeby robić te filmy. Także no to cześć, czołem. Trzy, cztery, pa.